Cześć, tu Piotr Wojciechowski. Witam Was na moim kanale, gdzie dzielę się praktycznymi poradami dla właścicieli samochodów. Od codziennej jazdy po właściwą obsługę auta. Jeśli zależy Ci na bezproblemowej i komfortowej jeździe, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić żadnych nowych wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Większość samochodów korzysta ze sprzęgła składającego się z 2 tarcz. Aby rozdzielić je podczas zmiany biegów, tworzone jest sprzęgło zwalniające. Gdy samochód jest w ruchu, jest ono w stanie spoczynku i zaczyna działać po naciśnięciu pedału sprzęgła. Uszkodzenie tej części prowadzi do niemożności obsługi samochodu. Jeśli występują wyraźne oznaki awarii łożyska wysprzęglającego, należy je wymienić. Odmiany łożysk wysprzęglających. Sprzęgła zwalniające dziela się na sprzęgła kulkowe i rolkowe ze względu na konstrukcję zespołów oraz sprzęgła mechaniczne i hydrauliczne. Ze względu na sposób przenoszenia siły. W starych samochodach ZAZ, Moskwicz 412 stosowano grafitowe łożyska ślizgowe. W jednostkach mechanicznych część jest poruszana przez widelec, do którego siła pedału jest przenoszona za pomocą linki. W sprzęgłach hydraulicznych jako korpus roboczy wykorzystywana jest specjalna ciecz, pedał porusza tłokiem głównego cylindra sprzęgła, który przekazuje siłę do układu hydraulicznego. Ten ostatni porusza łożysko zwalniające i rozłacza sprzęgło. Ogólna zasada działania. W samochodach osobowych stosowane jest sprzęgło zmembranowa sprężyna dociskowa. Zastępuje ona dźwignie załaczające i spre cylindryczne. Element ma płaski kształt, w środku którego wytłoczone SA płatki. Służą one jednocześnie jako dźwignie zwalniające. Po naciśnięciu pedału widelec przesuwa sprzęgło zwalniające, które naciska na sprę. Jego wewnętrzna część przesuwa się do przodu, sprężyna jest zginana, a zewnętrzną krawędź sprzęgła wycofuje tarczę dociskowa, rozłaczając sprzęgło. Po zwolnieniu pedału części poruszają się w odwrotnej kolejności. Sprężyna powraca do pierwotnego stanu, a sprzęgło zostaje załaczone. Takie urządzenie jest tańsze niż produkt z dźwigniami i wymaga mniej regulacji po naprawie. Lokalizacja części. Łożysko wysprzęglające, które służy do rozłaczania silnika i skrzyni biegów, znajduje się na czopie wału głównego skrzyni biegów. Po wciśnięciu pedału część ta porusza się swobodnie wzdłuż wału w kierunku tarczy dociskowej sprzęgła. W tylnej części łożyska znajduje się sprężyna, która przytrzymuje widelec i zapobiega obracaniu się urządzenia. Część składa się z następujących elementów: klatka wewnętrzna, elementy toczne, kulki lub rolki, obudowa zewnętrzną z kołnierzem oporowym i sprężyna. Widelec wchodzi do latarni skrzyni biegów i jest przymocowany do zewnętrznej obudowy łożyska. Z drugiej strony przymocowana jest linka, która przenosi siłę z pedału sprzęgła. Możliwe przyczyny awarii. Naprężenia na łożysku wyciskowym występują podczas zwalniania sprzęgła.
Im wyższa prędkość obrotowa silnika w momencie zmiany biegu, tym bardziej obciążający tryb pracy. Najczęstszymi przyczynami awarii tej części SA długotrwałe trzymanie pedału sprzęgła w pozycji wciśniętej. Wysoka prędkość obrotowa i duże siły osiowe z premembranowej prowadzą do szybkiego zużycia elementów urządzenia. Nagłe właczanie i wyłaczanie sprzęgła. Charakterystyczne dla agresywnego stylu jazdy. Na łożysku występują natychmiastowe nierównomierne obciążenia, które mogą prowadzić do uszkodzenia nie tylko części obrotowej i widełek dociskowych, ale także elementów sprzęgła. Słaba regulacja pedału lub skoku linki. Łożysko jest w stałym kontakcie z powierzchnią spre. Ciągły obrót nagrzewa elementy toczne, co prowadzi do ich szybkiego zużycia. Awaria części może wystąpić z powodu instalacji produktu niskiej jakości lub braku smaru we wnęce sprzęgła zwalniającego. Oznaki nieprawidłowego działania części. Sprzęgło zwalniające może ulec awarii nie tylko z powodu niewłaściwego użytkowania, ale także z powodu naturalnego zużycia. Znając zasadę działania urządzenia, można określić jego stan techniczny na podstawie charakterystycznych objawów. Typowe oznaki nieprawidłowego działania to pojawienie się obcych odgłosów podczas naciskania pedału sprzęgła. Zniszczeniu węzła towarzyszy zgrzytanie lub głośne chrupanie. Zacinanie się napędu zmiany biegów. Czasami niemożliwe jest właczenie zadanej prędkości. Nadmierny swobodny ruch pedału sprzęgła. Niepełne właczenie lub wyłaczenie sprzęgła. Sytuacji może towarzyszyć nieprzyjemny zapach spalenizny. Dodatkowe oznaki awarii to zwiększone zużycie paliwa, przegrzanie silnika, ruch pojazdu z szarpnięciami. Zasoby silnika części SA zmniejszone z powodu kurzu i brudu w łożysku, wzrostu temperatury i braku smarowania. Nie można ignorować oznak usterki, ponieważ może to prowadzić do poważnych konsekwencji podczas jazdy z uszkodzona skrzynia biegów. Kontrola inspekcyjna diagnozę stanu zwalniaka można przeprowadzić w następujący sposób: uruchom silnik samochodu. Wsłuchaj się w pracę silnika w poszukiwaniu obcych dźwięków. Jeśli występują, określ ich lokalizację. Wciśnij pedał sprzęgła. Jeśli pojawi się obcy dźwięk, część musi zostać wymieniona. Łożysko nie nadaje się do naprawy. Problem można rozwiązać poprzez wymianę wadliwej części. Konsekwencje nieprawidłowego działania: element ma wystarczającą wytrzymałość, więc nie może się od razu rozpaść. Nie warto jednak zwlekać z usunięciem usterki, ponieważ pęknięcie prowadzi do niewspółosiowości tarczy i nierównomiernego zużycia. W efekcie pojawia się problemy ze skrzynia biegów, co negatywnie wpłynie na stan techniczny pojazdu. Jeśli część się rozpadnie, kierowca nie będzie w stanie właczyć wymaganego biegu i ruszyć z miejsca. W przypadku takiej usterki podczas poruszania się samochodem po mieście, konieczne będzie skorzystanie z usług lawety. Jak samodzielnie wymienić łożysko sprzęgła?
Podczas wymiany jakiejkolwiek części mechanizmu sprzęgła zaleca się zainstalowanie nowego urządzenia zwalniającego. Jego cena nie jest wysoka, więc nie należy oszczędzać na zakupie części, nawet jeśli nie wyczerpała ona swojego okresu użytkowania. Prace związane z wymianą łożyska wysprzeglika nie są zbyt skomplikowane, więc można je wykonać samodzielnie, jeśli posiada się niezbędne narzędzia i pewne umiejętności naprawcze. Aby zainstalować nowa część, należy konsekwentnie wykonywać następujące czynności. Zdemontować skrzynię biegów i odłaczyć widełki dociskowe od sprzęgła. Wymontować łożysko z wału głównego skrzyni biegów. Zdjąć ustalacz z prespajet i zewnętrznej obudowy części. Sprawdzić nowa część pod kątem łatwości obracania i obecności smaru. Zamontować ustalacz spre na sprzęgłe. Nasun zespół na wał skrzyni biegów. Połacz widełki z pieta i zabezpiecz sprężyna. Umieść skrzynię biegów na miejscu. Po zakończeniu montażu, jeśli to konieczne, wyreguluj napęd. Aby sprawdzić działanie wymienionego zespołu, uruchom silnik i wciśnij sprzęgło. Jeśli nie słychać żadnych obcych dźwięków, oznacza to, że praca została wykonana prawidłowo. Wymiana węzła na stacji serwisowej powinna być przeprowadzona w przypadku, gdy nie ma pewności co do jakości jego działania własnymi rękami. Przedłużenie żywotności. Przedwczesna awaria nie jest objęta gwarancją, ponieważ zużycie jest całkowicie zależne od działań kierowcy. Istnieje jednak kilka zaleceń, których wdrożenie wydłuży żywotność urządzenia. Aby przedłużyć żywotność części, należy unikać gwałtownego ruszania samochodem z miejsca, unikać powolnego zwalniania pedału sprzęgła. Przy wysokich prędkościach obrotowych silnika poruszać się z całkowicie zwolnionym pedałem sprzęgła i nie naciskać go podczas hamowania. Unikać sytuacji, w których pojazd może wpaść w poślizg. Głównym zaleceniem jest jednak zminimalizowanie długich okresów wciskania pedału. Mechanizm zwalniający będzie działał dłużej, jeśli pedał sprzęgła będzie używany tylko do zmiany prędkości.